Historia, którą chciałbym Wam przedstawić, opowiada o prawdziwej przyjaźni człowieka z samochodem. To dzięki tej parodii powstały takie seriale jak Nieustraszony, Słoneczny Patrol, Strażnik Teksasu, Drużyna A czy MacGyver. Przenieśmy się więc do kina akcji, gdzie zamiast krwi leje się alkohol.
Rety Micz. Toć ty nie masz zapiętych pasów bezpieczeństwa.
Nieustraszony ratownik, który porzucił ratowanie ludzi dla ratowania ludzkości. W pozostałych rolach
Pierdolę losy ludzkości.
Szefie, mamy przejebane.
Stowarzyszenie Młodych Talentów Kina Amatorskiego przedstawia film oparty na faktach. Walka ze złem jeszcze nigdy nie była taka prosta. Wkrótce w kinach. I raczej nie liczcie na, na najbliższy termin. No to jak tam z tym papierosem w końcu? Już?